Ja jestem Hubert Jakub i dzisiaj nagrywam drugi odcinek z Minecraft Survival Crafting and Building. Jesteśmy oczywiście w naszej świątyni, ale tutaj są dwa zombiaki, które się na mnie czają. Co chwilę jeden podchodzi. Zobaczę jak w skrzynce, ale mam tylko 16 sztabek złota. No nie za dużo rzeczy. No i zrobię cięcie. No i zaraz się widzimy, jak będzie jasno. Wtedy ruszymy do wioski. Ej, przed chwilą tu był zombiak. Nie wiem jak wszedł, ale tu był zombiak. I prawie mnie zabił. Serio, nie wiem jak wszedł. Nie ma tu żadnej dziury. Uff. Dobra, zamurowałem się i zombiak już mnie nie zabije. Mam nadzieję. Dobra, mamy tu. Widzicie, ile on mi jedzenia? No zatrujemy się tym, ale przynajmniej będziemy mieli jedzonko. Trochę nam już zabiera. Ja się boję. Okej, chciałem sobie zrobić spawn pointa, ale nie wiem, nie mogę. Bym musiał się przełożyć na kreatywny, ale to jest Minecraft Survival. Dobra, kurczę, ja nie wiem co zrobić. Trochę mi jedzonka zabrało. Jest jeszcze noc. Ja słyszę zombiaki. Oni tu weszli. Ja się boję. Serio, bym chciał już łączyć dzień, ale nie będę oszukiwał. Ten odcinek jest trudniejszy. Matko. Znowu cięcie. Dobra, robi się już dzień, ale zombiak nade mną czuwa, więc najlepiej on gdzieś tam wpadł. Ja nie wiem co zrobić. Dobra, zwiewamy. Zwiewamy, bo to jest jakaś nawiedzona. A on tam jest. Kurczę, co? O nie. Dobra, tam głód nam zabierze, ale to nic. Musimy zwiewać. Obojętnie gdzie, ale żeby tylko nie byli ci zombie. Tak, tam! Jest, jest, jest! Co za fart! Jest, jest, jest! Jest wioska villagerów! Ale fart! Co za fart! O kurczę, ale jestem pod wodą. O nie!
Dobra, teraz musimy szybko zabrać z jakiegoś domku jedzonko, bo serio jestem głodny. Dzień dobry, panie villagerze. Dodali w ogóle nowe rzeczy, ale ja muszę szybko coś zjeść. Kurczę. Ja bym... Skrzynka. Gdzie oni mają skrzynkę? To czekajcie. Zabiorę im trochę siana i zrobię chlebek. Tylko nie wiem, gdzie oni mają crafting. Mam nadzieję, że te zombiaki mnie nie gonią. Dobra, spoksik, tylko nie wiem, gdzie jest. O, tu jest crafting. Super. Ale dobrze. Ten domek sobie przejmiemy, to będzie nasz. Dobra. Super. Tylko skrzynkę. Dobra, to zrobimy w następnym odcinku. No i następny odcinek to już by było na tyle. I pa.